Prezydent Gniezna Tomasz Budasz zaprasza na koncert Natalii Kukulskiej. Wydarzenie jest organizowane z okazji Dnia Kobiet w auli pierwszego Liceum Ogólnokształcącego.
Wszystkie kobiety z okazji Międzynarodowego Dnia Kobiet zapraszamy nie ósmego, bo wtedy będą zapewne świętowały, a dwunastego marca o godzinie siedemnastej do Szkoły Pomnik. Tam w auli będzie wspaniały koncert Natalii Kukulskiej, a wspaniała polska wokalistka od wielu, wielu lat, bo przypomnę, że jako mała dziewczynka już śpiewała piosenki dla dzieci, te najsłynniejsze przeboje, Im więcej ciebie, tym mniej, czy Światło, ale też myślę, że będą piosenki, które zostały skomponowane do muzyki Chopina. Myślę, że to takie ciekawe wydarzenie, więc miasto Gniezno dość intensywnie się tu włącza. W związku z tym bilety będą znacznie tańsze niż normalnie by kosztowały. Na stronie Kup Bilecik będzie można te bilety już od dziś kupować, pięćdziesiąt złotych cena, więc myślę, że to jest atrakcyjna kwota i myślę, że nie zabraknie naszych pań, młodszych, starszych, wszystkie na, zapewne będą chciały posłuchać Natalii Kukulskiej. Serdecznie zapraszam.
Bilety na koncert będą oczywiście sprzedawane do wyczerpania miejsc wolnych, więc trzeba się pospieszyć z ich zakupem.